Hej, cześć i czołem, z tej strony Lorion i witam was w kolejnym odcinku Mad Maxa. I w tym odcinku pójdziemy robić ten mm, fabularną misję. Dobra, zabieramy łup, bo mnie napadli. I wchodzimy i jedziemy, no. Tak jeszcze między odcinkami zrobiłem yy, obóz chyba, to się tak nazywa. Zwiększyłem jasność. No i zrobiłem ten obóz paliwowy.
That a shell for my sweet?
I, i fajnie było, trochę wybuchów, trochę walki. Jezu, nie lubię tych, których nie można zablokować. A przynajmniej tarczy nie mają. No. Przestań. Dobra, ten też zginął. O. Mamy karoserię. On wystrzeliwuje. Czemu? Powolka jest odblokowana w, war w warsztacie. Czemu on to wystrzeliwuje? Żeby ten chyba Chumbucketa wezwać.
We can't build
Złom to waluta pustkowej i nie należy go trwonić. W rękach Chama złom może zamienić się w niesamowite ulepszenie Magnusa Opus, a także samego Maxa. Dobra, chyba doczytaliśmy, nie? Na początku. A, tutaj jest złom. Dlatego mnie opieprzyło, że ja trwonię złom. Jak to napisali. Tam na górze, na, na górę nie chcę się. Ulepszenie silnika zawadiaka V sześć dla Walleta można zainstalować w warsztacie.
Ready for a finer engine.
Okej.
I can feel it. Let my do their magic, Saint.
Co to jest za ta paczka?
Please.
Co to jest? Bomba? A, łup.
Lie low. I hear the exhauster rattling, Saint, and we've got the parts for our mo-
Dobra, to można się wybrać do jeta w takim razie, nie? Yy, szybka podróż. Okej. Szybkie podróże to jednak spoko. Na odcinki to jest fajne, żeby nie tracić czasu, ale na normalnie
Meat hooks up. This shit is mine.
pięćset sztuk złomu mam zebrać. Teraz mi to mówi, mówicie?
Dobra, to w międzyczasie zbiorę.
We know how to cook that powder, but we don't have the makings. I got coal, sulfur.
Z tego co pamiętam, mam dwieście parę tego złomu.
You gotta recon a source for that. And then something that we can't mine. Salty peat. Gotta farm that. Grows and pissing on corpses. You gotta find sulfur and peat.
No. I bring you the prisoner, you get me ammo. That's the deal.
Take these! It's all I got. You need more, you get me more sulfur and peat.
Ile dostaliśmy? Prochu w proch. Jeśli potrzebujesz więcej saletry i siarki, aby zwiększyć produkcję prochu i rozpocząć handel z krwios... krwistobrodymi... Bro, krwistobrodym. Okej. Tę pierwszą można wydobyć z gnijących ciał, drugą zaś z kominów wulkanicznych. Znajdź i oznacz źródła obu surowców. Kto to jest krwistobrody?
My scouts report two sites of battle that might have
Ty? Nie no, to...
I'll mark anything I find with red flares.
Czemu nic mi dał? No tak średnio bym powiedział. Znajdź i oznacz. Kurde. Trzeba pojeździć. Bo gdzie to może być? Spotkanie jakieś. Co? Obóz zgniło zęba. Obóz wydobywczy. Obóz przelewowy, ekipa rozpoznawcza, łatwy. <clears throat> Tutaj jest. O kurka, twarz. Dobra. Dobra. Lecimy na, na obóz.
closing in on us!
Bo... O, nie, nie bijcie mnie. Za, za dużo.
The wheel!
Za mały level mamy. Powinienem tego harpuna ulepszyć. Ale na niego... Ol mnie zarzuciło. Proszę, zostaw mnie. Dobra. I mamy kolegę. Ha.
He's got us in his sights!
Fajne to jest. Dobra, już prawie dojeżdżamy. To jest tam. Na pałę, czy jakoś taktycznie? Nie, no na pałę. Obrona obozu zaalarmowana. Okej. Snajper padł.
His days are over!
A, Um. I co teraz? Kozaku? O, w swoich strzelają. Ja mam snajperkę. Zapomniałem o tym. Teraz trzeba sobie przypomnieć, jak snajperka działa. Jedynka? Jedynka. Okej.
Easy pickings.
Wszyscy. Wszyscy. A w sumie samochód by się przydał. To nie wiadomo, czy będzie potrzebny hak, czy co. Okej. Tutaj coś jest. Działanie wybuch. Okej. Okay. Zrobimy po prostu tak. Oni mają jakieś tam bitki gladiatorów chyba. Ej, nie gadajcie, że zepsułem. Nie. Inną stroną trzeba wejść. Ja pinkole, no. Że Max nie dorzucił. Tego to bym się nie spodziewał. Tutaj coś? Są schody, ale czy ja wejdę na te schody? A raczej nie. Już się tak wciskam powoli na chama tutaj. No dobra, wyskoczyłem, bałem się tego. E, możemy poglądać ich z zewnątrz. O, wybuch. Samochód wybuchł. A tutaj jest jeszcze. Dobra. Czekamy. Tu był jakiś zgnilak. Nie? I myślałem, że tam wyciągnąć z niego tą, tą roślinę. Ej, co jest? Zabronione działanie wybuch. Jestem upośledzony. Myślałem, że tam jest co potrzeba, żeby otworzyć. Elo, mordy? Co tam? Dobra, dawajcie mi więcej ich. To jest za mało.
O, pierwszy cios. Dobra, chodź. Uff. Ale mi się oczy spociły. Od niemrugania. No bierzesz to, czy nie bierzesz, mordo? Tu mamy jeden zbiornik przelewowy i tu mamy ten, ten ka- kanister. Dobra, dorzuć, proszę. Tu jest drugi. A ile ich trzeba? Nie popatrzyłem. No kurde, młotek w czaszce. Dobra, teraz jakiś pójść gdzieś, cokolwiek, jakieś wejście, coś. Okej. Dalej oni są tutaj. Teraz więcej. Wrzaskun, oni jadą już po mnie. Idealny blok. A! I morale podniósł. Przypał. A. A. Słabo. Uuu. Było gorąco. No i co, Wrzaskun? Teraz jesteś bezużyteczny. O, chłop miał broń, a ja nie podniosłem po nim. Dobra, gdzie było to paliwo? Tu, a, tutaj. O, o, o tu są ka kanistry, fajnie, fajnie. Tędy mogłem wejść. Zawsze jest więcej niż jedno wejście. W sensie nie zawsze jestem drugi raz w obozie, czy tam trzeci. No ale przeważnie tak jest. Byliśmy tutaj? Kurka wodna, nie pamiętam. A nie, nie byliśmy. I fajno.
Odsuniemy się trochę na bezpieczną odległość. A ten wrzaskun do mnie gada, żebym go puścił, bo on tak wisi sobie. Ale w sumie on jest chyba jakimś celem tego misji, żeby zabić wrzaskuna. I ten, tędy wchodziliśmy, nie? O, tu mogę skoczyć, tak? Tak jest. Dobra, mordo, puszczę cię. Albo nie ciebie, to nie ty jednak. O, tu też mamy kolejny i chyba został nam ostatni. Ostatni w tym sezonie. O, tutaj. Tu muszę piłować.
Oh, this is where it ends.
O, Wrzaskun poszedł.
At the hands of a crazy-eyed road warrior spattered in the blood of my brethren.
Łup.
I accept my fate.
Co tu gada? O, wow, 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 wow. Gdzie teraz? Tutaj na górę może? O, tutaj jest złom, ale złom się przyda aktualnie. czterysta mamy. Tak zbieranie po te po trzy to tak średnio. Ale czasami jest dwadzieścia, czasami jedenaście, widzicie? To jest ten insygnia, to też muszę zniszczyć. O, bierz tu! Bierz tu, Max. Nie chcę na to wywalać amunicji. No to nie będę wywalać, no szkoda mi. Tu, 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 tu. To? To jest zwykła klatka pusta. Tutaj? Tu, tu na górze na pewno nie byłem. To jest złom tylko. Tam jest opuszczone. Hmm, hmm, hmm. Jest kłopot, zawsze z tym ostatnim. Tam już byliśmy. Tam też, to, to, to mogę zniszczyć tak strzelając po prostu. Ale... No kurde, szukam tego. Co to było? Czerwone światełko. Tutaj byliśmy? Nie, bo to jest kolejna insygnia.
O, żarełko. O. Część projektu. Fajnie. Ekipa rozpoznawcza. Ekipa rozpoznawcza, część projektu, którą można już wykorzystać w twierdzy, którą dowodzi Jet. Jet. Ale mnie tu nie było chyba, więc tutaj może być. Jest zbiornik paliwowy i woda. Jak dobrze. Nawet sporo tej wody. Oczywiście plus dziesięć procent. Hmm. Podnosimy, odpalamy, upuszczamy. I zostaw to. Koniec. Udało się. Pustynne sito. W obozie zamieszkali sojusznicy, którzy będą regularnie dostarczać złom. Jaszczur dnia poziom drugi. Boom. Dobra, wracamy do tego Chumbucketa. Niewolnik. Się... Niewolnik były. Pewnie został zwolniony. Mhm. Ile mamy już tego złomu? No na pewno pięćset nie mamy, bo chyba cel by się zmienił. No ty jesteś. A, sojusznicy. A oni rozmontowują to wszystko. Żebym miał złom. Fajnie. Miło z ich strony. Teraz gdzieś też bym poleciał pozbierać złom. Tylko gdzie? To wszystko jest daleko. Zaznaczę sobie i będziemy jechać w tamtym kierunku i może kogoś spotkamy, więc trzymajcie kciuki i zapnijcie pasy. O! Jest ktoś. Nie, nikt złomu nie ma. Albo przejechałem złom. Też tak można. Jak najbardziej, jeszcze jak. To sobie możemy zniszczyć. O kurde. To mi się nie chce jednak.
No i w sumie to by było na tyle. Ja tą misję poboczną zrobię chyba poza odcinkiem, bo dużo jechania jest, pewnie dużo cięć.
Yeah, behold, the roadkill enter the fray.
Ale tu, tu coś jest. Jest złom.
Do your thing. Something I have to
O, ja, jadą po mnie.
I will nurse her back to health.
No i w sumie to tyle w tym odcinku. Widzimy się w kolejnym. Zostawcie łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem, yy, komentarz oraz wpadajcie na, na Twitcha. twitch kropka tv slash lorion dwa jeden trzy siedem. Yy, cyfry są przez przypadek, więc no po prostu zapraszam. Cyfry przypadkowe. Cześć i czołem.